Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator 22. I jak widzicie, ogólnie stoję sobie przy Maseju, którym nie jeździłem, jeżeli dobrze policzyłem, chyba 3 odcinki. Poprzednio nie jeździłem tym w ogóle ciągnikiem i właśnie tak się zastanawiałem i tak jak tak patrzyłem po odcinkach po prostu, to jakoś się okazało, że tym pięknym Masejkiem, w którym jestem mega zakochany, nie jeździłem, więc dzisiaj sobie w końcu nim pokosimy. Ogólnie jak widzicie, mamy październik, ponieważ dzisiaj będziemy sobie, że tak powiem, kosić trawę, ponieważ w poprzednim odcinku zakupiliśmy sobie maszynę do sianokosów oraz kupiliśmy sobie pole, na którym żem zasiał, jak widzicie, tutaj trawę i nasza trawa jest już, jak widzicie, gotowa do zbioru, więc dzisiaj sobie właśnie ją będziemy kosić. Jak widzicie, ładnie tutaj mam ją, że tak powiem, zasianą i dzisiaj właśnie robimy sobie sianokosy. Prawdopodobnie w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie koszenie oraz przetrząsywanie, a w następnym zrobimy sobie zgrabianie oraz, że tak powiem, prasowanie naszym pięknym, że tak powiem, klasem tutaj z prasą Kuna, którą również sobie zakupiliśmy w poprzednim odcinku. Ale zanim sobie będziemy właśnie robić te nasze prace, to lecimy sobie sprzedać standardowo nasze jajeczka, które sprzedaję naprawdę często. Jak widzicie, prawie cała przyczepka jajeczek mamy zapełnioną. Także wsiadamy sobie do pick-upa i lecimy sobie sprzedać oczywiście na nasz ulubiony skup tutaj naprzeciwko gospy. Także my sobie już tutaj lecimy, że tak powiem. I ogólnie tutaj, jak widzicie, rzodkiew oleista również jest gotowa do zorania, lecz tym dzisiaj się zajmować właśnie nie będę, więc no prawdopodobnie nie wiem, czy będę robić odcinek z orania jej. Możecie zaproponować w komentarzach, bo już po tym odcinku już będę czytał komentarze i prawdopodobnie już w następnym odcinku już będę znał te komentarze wasze, chociaż jeszcze nie wiem, czy będę nagrywał kolejny, bo ogólnie dzisiejszy odcinek nagrywam zaraz po poprzednim, znaczy no musiałem tam poogarniać oczywiście tutaj na save'ie, to co mi zajęło chyba z godzinę albo więcej, ale nagrywam właśnie praktycznie od razu po poprzednim i chyba nie wiem, czy jeszcze będę jeden nagrywać, bo ten kolejny w sumie wpadnie dopiero w niedzielę. Więc jeszcze nie wiem, ale no zobaczymy. Możecie właśnie pisać komentarze, bo i tak będę czytał, ale po prostu o to chodzi, że nie będę na odcinku znał po prostu jeszcze tych komentarzy. Także wiecie, o co chodzi. Bo komentarze czytam, ale nie, no, jak nagrywam na zapas, no to nie będę w stanie na odcinku pamiętać, także wiecie. Więc pięknie pieniądze, co tu zarabiamy z naszych jajeczek. Zarobiliśmy bodajże, czekajcie, teraz piątkę zarobiłem, wcześniej ile? 24, chyba 30 tysięcy zarobiłem, jeżeli dobrze pamiętam.
Więc fajnie, jajeczka oczywiście jak zwykle nam oddają, więc wracamy sobie teraz szybko na gospę naszym pick-upkiem i lecimy sobie kosić trawę. Naprawdę czekałem bardzo długo, aż sianokosy sobie na tej serii będziemy robić, bo sianokosy ogólnie to jest rzecz naprawdę, którą mega lubię w farmingu i pierwszy raz sobie tutaj będziemy tą rzecz tutaj robić. Także jestem mega zadowolony, jeszcze w sumie bym mógł sprzedać truskawki, ale nie chce mi się ładować. Ogólnie nie wiem czemu, ale zawsze mówię, zamiast truskawki mówić, to ja mówię pomidory. Naprawdę serdecznie, serdecznie was przepraszam z góry. Nie wiem czemu tak, ale no już po prostu nie wiem. No wcześniej miałem pomidory i teraz zawsze mówię, że pomidory sprzedałem, a ja mam truskawki, także wiecie. No nie różni się to dużo, ale no musicie mi wybaczyć. Także my sobie lecimy teraz, że tak powiem, na naszą łoneczkę i sobie będziemy kosić naszym pięknym, że tak powiem, masejkiem. Oczywiście mamy październik, jesień, czyli moją ulubioną porę roku w farmingu, czyli jest tutaj, jak widzicie, oczywiście najładniejsze kolorki są i wszystko. Nie pytajcie o te chwasty na polach, polami nie zajmowałem się w ogóle poza odcinkiem, ponieważ po pierwsze, no chciałem to szybko tutaj, wiecie, bo na zapas nagrywam, jak wiecie, bo jestem w tej chwili na wyjeździe, jak to oglądacie, a po drugie po prostu i tak będę dopiero na wiosnę, że tak powiem, siał na tych polach, także no. Okej, także sobie dojeżdżamy na nasze tutaj oto łąkę naszą. Dobra, ogólnie walnąłem w mikrofon i musiałem zrobić tu cięcie będzie, bo walnąłem, że przypadkowo w mikrofon i że tak powiem pewnie to było słychać, więc wyciąłem ten moment, ale nieważne. Więc teraz tak, w sumie mamy tą łąeczkę, ale że kosimy trawę, to sobie wyjedziemy troszeczkę i tutaj, że tak powiem, ukradniemy troszeczkę stąd, wiadomo, jak zwykle tak, zawsze w sumie tak robiłem. Więc teraz inaczej nie będzie. Dobra, nie chcę obciążnika opuszczać, tylko chcę opuścić tą kosiareczkę. O. Dzisiaj bez GPS-a sobie również gramy, ponieważ właśnie no, do koszenia tutaj to GPS tam jest w zupełności niepotrzebny, także bez GPS-a sobie gramy. Szybciej już przy wiecie, przewracaniu tego siana. Przy koszeniu nam GPS-ik jest w zupełności niepotrzebny, także my sobie tutaj właśnie kosimy naszą, że tak powiem, łoneczkę. No, także bardzo fajnie. Ogólnie, no, jedna rzecz, jaką tutaj teraz zacznę, widzę, narzekać na każdych sianokosów, to jest tekstura tej trawy. Mega mi się ona nie podoba. Bardziej mi się podoba to co przed chwilą kosiliśmy. Ona naprawdę mega klimatyczna jest na tą mapę. Ale jeżeli chodzi o... O kurde, tutaj widzę coś nie bardzo. Ale jeżeli chodzi o trawę, która jest, że tak powiem, chyba dotąd może kosić. Jeżeli chodzi o trawę na polu, co tutaj zasiałem, no to mi się to całkowicie nie podoba. Ale wiecie, w sumie to jest taka jeszcze młoda trawa, także wiecie, bo to pierwszy sezon, także w sumie wiecie, dobra. Nie wiem, jak to daleko w sumie kosić, tam coś taki rów jest trochę, więc nie będę tam w sumie zbytnio, że tak powiem, wjeżdżać. Tu pociąg sobie ładnie przejeżdża.
Dobra, w sumie tędy nie będę tam wycofywał. O, tak se przyjadę. Może tak równo, żeby mieć równe pokosy. Tam dalej już nie będę kosił, bo tam jest krzywo, także wiecie, już tam nie ma sensu, że tak powiem. I to są też drzewa, także no. Skoszę sobie tak. Także sobie kosimy. I co? Co takiego właśnie powiedzieć chcę? No nie mam w sumie zbytnio tematów, bo przed chwilą nagrywałem poprzedni odcinek i wyczerpałem wszystkie tematy. No u was minęło tam parę dni, bo ten odcinek oglądacie chyba bodajże w czwartek albo środę. Także wiecie, albo w piątek, chyba w piątek oglądacie to, nawet już nie wiem, nie, w piątek chyba to oglądacie. Ale nie jestem pewien, jak to jeszcze tam sobie, no chyba w piątek, bo w poniedziałek, tak, w poniedziałek wrzucam ten. Tak, czyli w piątek prawdopodobnie widzicie ten odcinek, więc właśnie tak. No i przypominam o obserwowaniu, śledzeniu w sumie mojego oraz Dawida kanału, ponieważ nowa seria się pojawi na dniach, także właśnie, że tak powiem, polecam do śledzenia nas właśnie. Także my sobie kosimy tutaj tą naszą trawę. O, w sumie z pierwszej osoby możemy sobie pokosić. 22 na godzinę jedziemy ogólnie z tą kosiarką, także naprawdę sporo. Fajny taki kurz leci, że tak powiem, w powietrze. Mega mi się podoba. Ale miniaturka to tutaj widzę będzie porządna. Zobaczcie to, ale to ładnie wygląda, nie? Naprawdę uwielbiam sianokosy. Ogólnie lubię sianokosy, ale też widzę jeszcze bardziej będę je lubiał z powodu, że teraz mamy, znaczy no nie zawsze będą na jesień sianokosy, bo sianokosy tak naprawdę się chyba robi 2 czy 3 razy w roku. No tutaj, znaczy jeżeli chodzi o farminga, to chyba 3 razy będę mógł kosić tą trawę, ale w zupełności myślę, że najbardziej fajniej będą te sianokosy wyglądać na pewno. W sumie nie wiem, dookoła powinienem jeździć, ale już dobra, zawróciłem, to trudno. Najbardziej fajniej będą wyglądać te sianokosy zdecydowanie na jesień, bo najfajniejsze kolorki, także wiecie. Ale nie zawsze na jesień te sianokosy, że tak powiem, będą. No, także my sobie kosimy naszą trawę. No w sumie powinien tu dookoła jeździć, także wiecie. Tylko dobrze, tylko dlatego teraz nawróciłem, ponieważ no nie powinienem jechać po tym, co nie skoszone, tylko powinienem jechać po tym, co skoszone. Dlatego teraz nawróciłem, bo wcześniej po prostu nie miałem jak tego zrobić, więc teraz to po prostu nadrobiłem. O, i teraz możemy sobie już kosić normalnie dookoła. I jest super. Także no. I ogólnie nie wiem, czy ja całej tej łąki dzisiaj nie skoszę, bo no naprawdę szybko mi to idzie. Łąka w sumie nie jest jakaś mała, ale naprawdę szybko mi idzie te koszenie, także może i całą skoszę dzisiaj, kurde. Troszeczkę mnie zarzuciło i... O, mijaczka zrobiłem, fajnie by było, żeby nie robić mijaków. No i możemy sobie dalej że tak powiem, kosić naszą trawę. Tu jakiś pasek został, nie wiem czemu, bo ogólnie to zatrudniłem pracownika na sianie, że tak powiem, trawy i to taki widzę pasek został dziwny. No dobra, trudno. Także no. Kosimy sobie właśnie tę trawę. Ogólnie właśnie będę chciał tą łąkę, że tak powiem, znaczy łąkę, może nie przerywać, bo to w sumie młoda trawa jest, więc nie ma tu co orać, ale będę chciał, że tak powiem, powiększyć to, żeby móc tak jakby ten obszar, co ja teraz koszę poza łąką, również nawozić, co nie, żeby tej trawy było więcej. Więc po prostu tak też będę chciał zrobić. Poprawię te mijaki sobie, o. O, no i git, możemy sobie kosić dalej. Także ogólnie no dzisiejszy odcinek naprawdę będzie fajny. Jak widzicie, ładnie to wszystko wygląda, także no serdecznie zapraszam do łapkowania oraz komentowania tego odcinka. Także no. Właśnie zapraszam. No. Także robimy sobie sianokosy. <clears throat> O. Nie wziąłem z picia ogólnie, bo bym się napił teraz, bo mam strasznie wysuszone gardło, że tak powiem. I w sumie chce mi się pić po prostu. <clears throat> Jakąś herbatę z rana, żem se łyknął. <laughs> Dobra, no i se kosimy. W sumie z pierwszej osoby to mi się tak średnio to kosi. Bardziej tak bym wolał, może. Tak bym wolał bardziej to se pokosić. Także no. Dobra, tutaj żeby nie zarzuciło znowu. To trzeba tak jechać. No. Także dzisiaj bez GPS-a właśnie se kosimy, bo to no GPS-a do koszenia trawy to ja tu nie potrzebuję w zupełności, także właśnie no, dobra, nawracamy. Okej. I kosimy se dalej. No. Ogólnie co bym chciał jeszcze takiego powiedzieć w sumie, no właśnie o serii to mówiłem w poprzednim odcinku. No komentarzy waszych niestety nie przeczytam z poprzedniego, bo tak jak mówię, no na zapas nagrywam, więc nie jestem w stanie tego zrobić. Także no niestety. Ale no co takiego w sumie... O, widzę, znowu pociąg sobie ładnie leci. Z rzepaku właśnie, propos rzepaku, czekajcie, bo chcę tak jeszcze zobaczyć ciekawość, niech on mi tu jedzie. Rzepak kiedy się sprzedaje w grudniu, co prawda? Nie, w listopadzie można sprzedawać rzepak. Czyli w listopadzie można, że tak powiem, ten rzepak sprzedawać. Ja myślałem, że w grudniu czy w styczniu, a to w listopadzie. Największa cena.
Bo następny odcinek również będzie prawdopodobnie tutaj w październiku, bo będzie właśnie przetrząsywanie i zbieranie. Właśnie, znaczy zbieranie, prasowanie. Właśnie, propos zbierania, będę musiał jeszcze kupić sobie przyczepę, że tak powiem, do właśnie włożenia tych belek. Ale nie kupię sobie tej, że tak powiem, przyczepy samozbierającej do kostek, tylko kupię sobie taką zwykłą, o, na którą będę ładował po prostu turem. Bo po prostu no nie stać mnie taką dużo, a turem z chęcią też sobie poładuję, więc po prostu kupię sobie tą za 19 500 właśnie przyczepkę. Nie kupiłem jej ostatnio, no bo po prostu nie było mnie stać. Ale w sumie mógłbym ją kupić dzisiaj, albo w następnym odcinku się ją kupi. Chociaż nie wiem. Ale zbieranie w sumie też dużo czasu mi zajmie, więc ja nie wiem, czy nie zrobię jeszcze dwóch odcinków z tych sianokosów, bo no dzisiaj właśnie jest to koszenie i przetrząsywanie, w następnym będzie zgrabianie i prasowanie, to najwyżej jeszcze w kolejnym, czyli będą trzy odcinki z sianokosów. Będzie, że tak powiem, zbieranie właśnie tych bel, co nie? Także no, jeszcze nie wiem, gdzie je rozładuję, ale możliwe, że tutaj na łące je rozładuję te bele, bo właśnie gdzieś tutaj sobie będę budował się, więc koło tego miejsca bym po prostu to wyładował. Chociaż fajnie by było już wiatę postawić. Właśnie, ale nie stać mnie zbytnio. Także wiecie. A nie chcę większego kredytu brać, bo i tak mam mega duży, więc no 250 tysięcy to no jest sporo, także wiecie. To nie jest mało. Dobra. Ale jeżeli chodzi o teksturę trawy takiej, wiecie, skoszonej, to no wygląda identycznie jak to było w 19, także no trochę tak średnio. Myślałem, że będzie nowa, ale niestety nie. Niestety nowej żadnej tekstury nie ma. Także trochę szkoda. Ale no trudno. Także my se kosimy. Ile już minut? Ponad 10 minut już mam, także jeszcze, no nie wiem, czy skosić, no raczej chyba nie będę jednak kosił całej tej łąki, bo mi wyszło dużo ten czasu, a dzisiaj chcę tak około 25 minut zakończyć. To tam no nie wiem, czy cało skoszę, bo jeszcze chcę poprzetrząsywać chcę. Przetrząsywanie to chyba na GPS-ie już będę robił, chociaż jeszcze się zastanawiam. No bo przetrząsywać to już nie będę dookoła raczej, tylko raz przy razie będę. Także no. I ogólnie z tego co widzę, powoli dochodzi w tym Maseju naszym 30 motogodzina, także naprawdę no sporo już ten Masej ma motogodzin, muszę przyznać. Naprawdę no dużo już tutaj zrobił na moim gospodarstwie, ale jeszcze się narobi naprawdę długi czas moim zdaniem.
Właśnie, ja tak sobie myślałem, żeby tego Masaja zostawić do końca serii, bo tak właśnie kiedyś tam na początku serii tak sobie myśleliśmy, bo ja mega mi się podobał ten ciągnik i w ogóle, jak pamiętam dobrze. I właśnie tak kiedyś chyba mówiłem nawet, żeby go zostawić po prostu do końca tej serii. Także naprawdę no. Dorobimy się ciągników, co będą miały po 1000 koni, a tu Masaj dalej będzie <laughs> taki. Także no. W sumie to nie głupi pomysł, zostawić tego Masaja, bo naprawdę ten Masaj to jest mój ulubiony ciągnik mój. Od początku taki ciągniczek, więc no. Może tak kiedyś zrobię. Znaczy kiedyś, teraz tak zrobię. Zostawię go po prostu. No bo teraz jakbym go chciał sprzedawać, to nawet by mi się go nie opłacało, bo no ile bym za niego dostał? Może z 30 tysięcy. Nawet coś z ciekawości sprawdzę. Ile bym dostał za... O, za Fendta bym dostał tylko 40. A za Maseja bym dostał 24, nawet nie 30 dostał. Także no jak widać się nie opłaca. No może z 27 bym dostał, jakbym w sklepie sprzedawał, bo tam 20% chyba, czy 30? Nie, nie wiem nawet ile procent, ale jest trochę więcej w sklepie. Ale czy tak, czy tak, to nawet 30 tysięcy bym nie dostał, także no nie opłaca mi się sprzedawać tego ciągnika, więc on po prostu no zostanie u mnie na naprawdę długi czas, albo i do końca serii właśnie, to pokaże czas, jak to będzie. Bo naprawdę no fajny też ciągnik. Także no, dobra. No tak trochę ciężko jest kosić w ten sposób, bo jak widać no mało widzę. Więc no tak kosić nie będę. Tylko wolę tak. Podpiąłem w sumie to przetrząsarkę do Makornika, ale tak się zastanawiałem, może do Fendta wziąć, ale jednak Fendta już zostawimy w spokoju. Fendt będzie już do zwierząt. Znaczy już od dawna jest, ale że tak powiem nie będę Fendta ruszał, tylko sobie już tym Makornikiem, że tak powiem, poprzetrząsujemy. Właśnie. Więc no. Ale powiem szczerze, że i tak naprawdę to nie jest mała łąka. O, znowu pociąg jedzie. Co on tak jeździ strasznie często. Naprawdę to nie jest mała łąka. Także no tego siana to powinniśmy mieć, nie? Ogólnie po co mi te siano? To no, znaczy po co mi te siano? Mówię do osób teraz, to, co nie oglądają całych odcinków. Siano będę miał teraz po to, no, że na wiosnę właśnie buduję sobie zagrodę i kupuję sobie owce. Po to mi właśnie te siano. Także wiecie, bo to owce tylko wymagają właśnie wody i siana. Wodę, no to wiadomo, tam mam beczkę, także tylko siano potrzebuję, czy trawę. Także sobie sianokosy teraz robię po to, żeby właśnie na wiosnę prawdopodobnie sobie to wybuduję i ogólnie właśnie nie wiem, czy będę robił odcinek z budowania, no bo z kupna owiec na pewno zrobię odcinek, to wiadomo, i z karmienia ich i w ogóle, ale czy będę robił z budowy właśnie tej zagrody i ogólnie tego mini gospa, co tutaj będzie, to nie wiem właśnie.
Bardziej to już bym był za tym, że, bo na normalnego odcinka z budowy to nie chcę robić, bo takie odcinki to szczerze powiem, właśnie, znaczy większość osób jest za, żeby takie odcinki robić, ale jakoś ja nie lubię takich odcinków robić, bo i tak bardzo mało gadam na takich odcinkach, bo jestem skupiony i wiecie. Tak na przykład było ostatnio, jak był ten odcinek godziny z budowy tej gospy naszej, nie? Przebudowy, więc wiecie. I jakbym chciał już tutaj robić, to raczej takiego nie będę normalnego odcinka robić z budowy tej gospy, tylko zrobię najwyżej, nie wiem, taki przyspieszony jakiś, po prostu, albo no nie wiem właśnie, albo zrobię po prostu poza i na już odcinku po prostu kupię sobie te owce, właśnie, bo normalnego to nie będę chciał robić właśnie, bo nie lubię takich rzeczy zrobić na odcinku, więc po prostu albo zrobię przyspieszony taki i wrzucę, albo po prostu poza odcinkiem. To możecie dać znać w komentarzach właśnie, bo to dopiero prawdopodobnie no będzie za ile? Trzy odcinki, bo w następnym odcinku będziemy sobie jeszcze kontynuować sianokosy i jeszcze za dwa odcinki będziemy sobie te właśnie bele zbierać, tak jak już zaplanowaliśmy teraz, także wiecie. Także no, dobra, ogólnie tak, bo ja mam już widzę 20 minut zaraz, także ja wyłączam sobie tutaj masejka. Zostałem sobie go, poza odcinkiem oczywiście będę musiał dokończyć sobie koszenie tej trawy, także ja sobie to dokończę, a teraz lecimy sobie na gospę po makornika i sobie będziemy, że tak powiem, przetrząsywać nasze sianko, znaczy trawę bardziej. Także wsiadamy se i lecimy sobie. Może trochę za duży ten ciągnik, za dużo mocy ma na to ten, że mam nadzieję, że nie urwie, Boże, w krzaki wjechałem, się zapatrzyłem. Może nie urwie tej przetrząsarki, bo ona chyba 60 koni wymaga, on ma 240, ale raczej nie właśnie nie urwie wałka, Boże, prawie sobie rękę przejechałem. No, Boże, jeżdżę jak pijany normalnie. <laughs> Dobra, ale jak tutaj się wciśnie pedał gazu, to nie, to wiecie, to nie jest jak na odnędzy naszą 30, nie, że ona ledwo coś się zbiera, tylko no tutaj jak się wciśnie, to wiecie. Także no, dobra, my sobie lecimy. I sobie tu będziemy teraz to właśnie przetrząsywać i będziemy mieli nasze sianko. Raz przy razie będziemy sobie to robić, tylko muszę sobie zrobić GPS-ka. O, i teraz musimy zrobić tak. Elegancko. Chyba będzie git. O. Więc teraz opuszczamy, włączamy i sobie przetrząsujemy. O, elegancko sianko już mamy. Także bardzo fajnie. Nie no kurde, sianokosy naprawdę, to sianokosy to cudowne w farmingu, to no tego nikt nie może, że tak powiem, zaprzeczyć temu. Bo naprawdę sianokosy są cudowne. Tym bardziej jeszcze wszystkie maszyny są kuna, także Może, znaczy w sensie wszystkie maszyny, jakie do sianokosów kupiłem, to tak się złożyło, że wszystkie są od Kuna. Po prostu, więc wiecie. No i te maszyny do sianokosów, co ja teraz mam, to myślę, że będę miał długo. Może zainwestował, może bym w kosiarkę do przodu, bo też tak się zastanawiałem. Na razie oczywiście kupiłem tą i ona tak na razie będzie, ale mogę sobie na przód jeszcze kupić o taką. I wtedy bym to trochę o wiele szerzej to robił, ale na razie sobie będę kosił taką, jaką, że tak powiem, mam. I już. Także no dobra, teraz sobie musimy nawrócić. Także sobie nawracamy i sobie dalej będziemy to przetrząsywać. O, elegancko. Ale mega mi się podoba ta animacja, nie? Rozwalana siana. To ona jest cudowna, ta animacja, nie? To na pewno muszę przyznać, że jest cudowna. O, sobie pięknie rozwalamy sianko. Także no oczywiście, jeżeli odcineczek wam się taki spodoba, to nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, bo naprawdę właśnie no dzisiejszy odcineczek mega ładny wyszedł. Jeżeli chodzi o na przykład właśnie tutaj te shaderki, wszystko mega tutaj to wszystko pasuje. Także no. Okej. No przetrząsywanie o wiele szybciej chyba mi pójdzie niż koszenie, bo jestem o wiele szerszy. Ale na pewno, no również wszystkiego nie przetrząsnę, bo nawet nie skończyłem kosić, także wiecie. Ale sobie troszeczkę przetrząsujemy. Dobra. Mam ogólnie 25 minut, 24, bo tam jeszcze pewnie cięcie zrobiłem. Tutaj jak ten mikrofon walnąłem. Także no, zaraz będziemy sobie już kończyć odcineczek. Właśnie, tam widzę pociąg znowu przejechał sobie. No. Także tak. Także naprawdę mega złapałem zajawkę teraz na tę serię, bo no muszę tak, jak tak mówić szczerze, to jak ostatnio te odcinki były, to już jakoś ta seria mi się już tak przejadła, co nie? Ale już teraz jak wgrałem sobie te shaderki i lecimy sobie tak do przodu bardziej, nowe maszyny i tak dalej, to znowu złapałem tak jakby wenę na tą serię i dalej mi się tak chce grać, nie? Bo jak się na przykład przechodzę z od nędzy, z nagrywania od nędzy na Elmcreeka, to mi się Elmcreeka całkowicie nie chce robić, ale jak już to tak tutaj pogram i w ogóle, to naprawdę mega wraca ta zajawka, jak to było na początku tutaj tej serii i mega fajnie tutaj to wszystko właśnie się robi. Także wiecie, dobra, ostatni przejazd robimy i kończymy odcinek, bo tutaj widzę, już dojeżdżamy do tego nieskoszonego, a tam sobie, że tak powiem, już też również przetrząsnę to poza odcinkiem, a w następnym sobie będziemy to zgrabiać oraz prasować właśnie, także kolejny fajny odcinek się zapowiada. I następny chyba nagram jeszcze dzisiaj sobie, czyli znowu będzie kolejny odcinek na zapas, więc niestety dzisiejszych komentarzy, jakie pisaliście, niestety nie przeczytam. No niestety, tak to czasami jest.
Po prostu, że no niestety tak to czasami jest, no. Nie wiem w sumie, co chciałem powiedzieć, ale trudno. Także no. Mamy tu pięknie roztrząśnięte sianko. Także bardzo fajnie. Elegancko. No. Także dojeżdżamy sobie do końca i myślę, że ogólnie będziemy sobie kończyć właśnie dzisiejszy odcinek. Czemu ja mam... Aha, ja jeździłem zapuszczanym obciążnikiem. Świetnie. Dobra, nieważne. Więc dzisiejszy odcinek tym akcentem sobie właśnie będziemy kończyć. Poza odcinkiem dokończę tutaj sobie tą robotę, a w następnym sobie będziemy kontynuować te nasze tutaj oto nasze sianokosy. Także co, trzymajcie się, do następnego, cześć!